No to teraz przygotujmy się na atak na odległość. Piotr Żyła dzisiaj w serii próbnej. Piotrek sto sześć i pół metra. Wczoraj dziewiąte miejsce w konkursie. Pamiętamy, że nie do końca poszło mu w tej pierwszej serii, gdzie przepadł z wiatrem. No ale dzisiaj, teraz i to jest ten zespół z Wisły, który może tutaj spróbować powalczyć z akademikami Zakopanego. I znakomicie, pięknie, w, zna-, w znakomitym stylu. Zresztą rozmawiałem wczoraj z Michałem Doleżalem, trenerem naszej kadry, który mówi, że w Oberstdorfie Piotrek prezentował bardzo sto pięć metrów Piotrka Żyły, prezentował bardzo wysoką formę, że tutaj był zaskoczony tym, co stało się w pierwszej serii, bo mówi, biorąc pod uwagę formę Piotrka, on powinien lepiej poradzić sobie w tych warunkach, ale odkuł się Piotrek w drugiej serii, awansując przecież no tam z końcówki drugiej dziesiątki na dziewiąte miejsce. No i teraz ogromna przewaga Wisły pierwszego zespołu, sto pięć metrów i otworzył ten marsz po pierwsze miejsce, przynajmniej po pierwszej serii swego zespołu, a więc Wiślańskiego Stowarzyszenia Sportowego. pięćset jedenaście punktów. Piotrek Żyła sprawia wrażenie dzisiaj, jakby był taki podrażniony tym, co stało się wczoraj. Jakby się chciał zrehabilitować i pokazać, słuchajcie, nie, nie, to nie tak ta klasyfikacja indywidualna miała wyglądać, bo patrzcie, co ja dzisiaj robię. A robię co? No robię fantastyczne rzeczy. Kolejny, drugi skok Piotrka Żyły na naprawdę absolutnie najwyższym poziomie. sto pięć metrów w pierwszej serii. Teraz myślę podobna odległość, jaką uzyskuje reprezentant Polski. A, no i to jest, a nawet dalej, sto sześć metrów w tej chwili Piotr Żyła, sto pięć metrów w pierwszej serii, sto sześć metrów w serii drugiej. Gdyby tak skakał wczoraj, byłby mistrzem Polski, miałby złoty medal. A na razie sześćset pięćdziesiąt punktów i Wiślańskie Stowarzyszenie Sportowe. Pierwszy zespół na pierwszym miejscu.